Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Chcę wam dzisiaj pokazać super dziwną miejscówkę tajemniczą. Ciężko się do niej dostać. To jest od Kazo, w taką kopalnię się wchodzi. Trzeba od depo iść w kopalnię, a to jest już miejscówka taka, że normalnie aż nie mogę wam chyba nawet pokazać, bo ludzie mi to zakażą. Ja i tak to takie sekrety zdradzam, że na pewno mało kto z was o tym wie, dlatego zaraz zobaczycie super ekstra miejscóweczkę. Nie myślcie sobie, że ja tu będę tak ekspił na tych dwarfikach. No ale dobra, teraz tutaj wam poczytam wasze komentarze przy okazji, jak idę na tą miejscóweczkę. Fajnie, że po pożegnaniu się pochodziłeś jeszcze przez parę minut po miejscówce. No jasne, tak sobie wymyśliłem, że może być fajnie, bo nie każdy będzie chciał oglądać tam taki długi odcinek, jak gadam non stop. I dawaj teraz na awatar elementalny na foldzie. O, postaram się wybrać na awatar elementalki. Ja cię dupię, 130 level ledwo z roka wyszedł i na YouTube nagrywa. Pozdro. No nagrywam, widzisz, tak mi się podoba, taki mam kaprys i nagrywam. Od zawsze chciałem być tibijskim youtuberem, bo lubię w Tibie grać, dlatego tak nagrywam. A że taki mam level, miałbym większy, ale dużo postaci mi zhakowali, no i dlatego tylko taki, no. A to jest ogólnie miejscóweczka, ale teraz to idziemy na Crusader Helmet. Widzicie, ale już był ktoś go zaliczył. Spróbuj questy na faku robić dla tych, co nie znają się. No, nikt tu się nie zna, ja się tylko znam, ja jestem prezes. Ja tu wiem, jak questyki dla was robić. Ja tu takie questy niedługo będę robił, że nawet sobie nie wyobrażacie. Głos kobiecy masz. Nie, normalny mam głos. O, i tu jest ta super miejscówka. Uważajcie. Głos mam normalny, tylko taki zmieniam po prostu. O, ziom pisze, że będzie robić, a to już było. Dobra, teraz patrzcie, jak ciskamy na maksa. Tu trzeba już uważać, bo nieraz więcej florują. Te Lost Hushery. O, właśnie to mnie denerwuje, że one tak znikają. Ja trzasnę, marnuję swoje runki, które są drogie. I ja dziękuję, jakie to wasty są, ale mam jeszcze pomysł, co można na nich robić. Ogniem w nich rzucać. No ta, ale później w te miejsce nie wejdzie, przecież nie wejdzie w ogień, no ta. No właśnie nie wiem. O, pieniążek wziąłem, żeby jak coś uciec, bo tu widzicie, jaka miejscóweczka, trzeba uważać. Można ładnie zdedać. Dalej lecimy. O, Lust Hasher. Uuu. I tu właśnie boss się respi, taki, że nawet sobie nie wyobrażacie. To jest miejscówka z bossem. Dlatego trochę się dygam. O! Upił mnie z Tatrą znowu. Nie no, Tatra 6%. A! To jest upijacz, dlatego trzeba uciekać. O, basior masior mnie teraz goni. Ciskamy i uciekamy. Tylko czasem ladziany mi się robi, nie wiem czemu. Uuu.
Ale dobra, ej, no czemu on znika? Jakie to denerwujące. Chyba z łukiem na nich lepiej podekspić sobie. No dalej idziemy, ale dygam trochę. Tu jest tak niebezpiecznie i tu boss się respi taki. Zaraz zobaczycie na pewno go. O, dobra. Ładnie pociśnięty został. No ale to taka mi... O, Lost Trover. O, dostał z hicika i od razu się pokazał. A, o, dobra, ten akurat nie znikł. Udało. Ej, patrzcie, no i boss. Enslaved Dwarf. I na blisko go bierzemy. Nie uciekam, bo to musi być solóweczka z bliska. Żeby nie było, że jakiś noob jestem. Patrzcie, jak na blisko go biorę. A to już był koks. Ile hajsu zgubił. Widzieliście? Boss został pokonany. Fajna miejscóweczka, wiem. Akurat taka podekspik nieduży, jak ktoś sobie lubi tu podekspić. Spokojna miejscówka, mało kto tutaj chodzi. No ale jak tu trafić? No właśnie. Ukryłem miejsce. Nie, może nie ukryłem. Nie nagrałem do końca, nie wiem. Włączyłem w połowie, jak szłem, no i dlatego tak jest. Ale najważniejsze, że pokazałem. To jest taka kopalnia, że musicie z depo przejść na podwórko, musicie wyjść i znajdziecie. No i tu fajnie jest, bo Lost Bashery. Na mniejszy level to fajnie, na Paladyna, na Sorka, bo nie ma ich za dużo, można sobie uciekać i ciskać. No i właśnie dlatego fajnie tu jest, no. Także o. Auricik kolosalne hiciki wali. No i dobra. Jeszcze się trochę przejdę, no i kończę już. Ogólnie dziękuję za obejrzenie odcineczka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jak możecie, dajcie łapki w górę. Potem mam lepsze zasięgi. Komentarz też możecie dać. Fajnie się wasze komentarze czyta. Tylko bez hejtu. No hejt może być, ale ogólnie to bez tego. No bez żadnych przekleństw, bo mi YouTube blokuje i potem waszych komentarzy nie widać i tylko ja je mogę przeczytać i już nikt więcej. Dlatego bez przekleństw piszcie. Albo jak piszecie przekleństwo, to weźcie, dajcie jakieś kropki, czy nie wiem, czy jakieś znaki, żeby YouTube mi tego nie zablokowało. No. No i dobra. Trzymajcie się. Miłego dnia. Cześć! Dobrego browara. Wesołych świąt.
Do końca, dowie się, gdzie jest ta miejscóweczka, ha ha ha! Tylko trzeba obejrzeć do końca, trzymajcie się!